Witamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na tym miejscu. Ja nazywam się Puchała Krystian, jestem pastorem wspólnoty lokalnej, rzeszowskiej wspólnoty. Kochani, wyszliśmy dzisiaj na zewnątrz, bo jest bardzo piękna pogoda. Chcemy z rzeszowianami podzielić się krótką Ewangelią, zaświadczyć o tym, co Bóg zrobił w naszym życiu, opowiedzieć Wam o naszym spotkaniu z Jezusem Chrystusem. Kochani, chcemy też zachęcić każdego z Was, jeżeli szukasz Boga, Twoje serce jest otwarte, zapraszamy do wspólnej modlitwy, bo dzisiaj na tym miejscu będziemy wspólnie się modlić. Przyjaciele, nie modlić się na pokaz, ale modlić się, aby szczerze z serca uwielbić naszego Boga, uwielbić naszego Króla, Pana Jezusa Chrystusa. Kochani, chcę na początek podzielić się z wami, co inspiruje nas do tego, że wychodzimy na zewnątrz. Pan Jezus kiedyś posłał swoich uczniów, aby poszli na cały świat i głosili Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Słowo Boże mówi, kto uwierzy i ochrzci się, zbawiony będzie, ale kto nie uwierzy, będzie potępiony. I przyjaciele, to, co motywuje nas do tego, aby wychodzić na zewnątrz, chcemy, aby Ewangelia dotarła do każdego człowieka, ponieważ Panu Bogu, kochani, zależy na każdym z was. Jemu zależy na każdym człowieku. Wspólnota, chodźcie tutaj bliżej, wyjdźcie spod tego namiotu. Halleluja. Kochani, Jezusowi Chrystusowi zależy na każdym, kto, na każdym człowieku. On dwa tysiące lat temu przyszedł na ten świat, aby oddać swoje życie na krzyżu za twój grzech, za mój grzech, za twój grzech, za grzechy całego świata. I Słowo Boże mówi, że ten, kto uwierzy w Pana Jezusa, będzie zbawiony, będzie miał życie wieczne. Chcę ci powiedzieć, że Bóg okazał człowiekowi łaskę w Jezusie Chrystusie. Bóg dał łaskę, łaskę daru zbawienia. Wielu ludzi myśli, że żeby przypodobać się Bogu, że żeby zrobić na nim jakieś wrażenie, trzeba chodzić do kościoła, trzeba robić różne religijne rzeczy. Trzeba starać się być dobrym człowiekiem, ale Słowo Boże naucza zupełnie inaczej. To Boża miłość ma poprowadzić człowieka do upamiętania. To Boża miłość ma przyprowadzić ciebie do Niego. Nie, że ty coś musisz, nie, że coś ci każą, ale Bóg chce twojego szczerego serca, które jest dla Niego otwarte. Zapraszamy, przyjaciele, każdego, kto nas słucha.
Chodźcie, wspólnota, módlmy się. Ojcze, uwielbiamy Ciebie i wywyższamy. Dziękujemy Tobie, Jezu, za ten dzień. Dziękujemy Tobie za tą wspaniałą pogodę, że możemy być tutaj, Panie, by głosić Twoje słowo, by głosić Ewangelię, by uwielbiać Ciebie. Ojcze, dziękujemy Ci, że Ty jesteś z nami, Duchu Święty. Dziękuję Tobie za Twoją obecność, za Twoje namaszczenie, za to, że Twoja obecność spoczywa na nas, że Twoja obecność spoczywa na tym miejscu. Ojcze, my wzywamy Twoje potężne imię Jezus. Wzywamy Twojego świętego imienia, w którym jest zbawienie, w którym jest moc, w którym jest żywot wieczny. Ogłaszamy to, Jezu, że nie ma innego Boga, nie ma innego Pana, nie ma innego Króla, nie ma innego Zbawiciela. Tylko Ty jesteś Bogiem, tylko Ty jesteś godzien wszelkiej czci i chwały. To Ty w swojej potężnej miłości oddałeś swoje życie za nas na krzyżu. I Ty chcesz wylewać tą miłość na każdego człowieka. Ciebie wielbimy na tym miejscu, potężny Boże nieba i ziemi. Ty, który nie jesteś kawałkiem figurki wystruganej z drewna. Ty, który nie jesteś kawałkiem posążku, ale który jesteś żywym Bogiem. Ty, który stworzyłeś ten świat. Ty, który umarłeś za nasze grzechy. Ciebie wielbimy, Ciebie uwielbiamy. Czcimy Twoje potężne imię.